Proszę Państwa, bardzo serdecznie witam Was, dziękuję, dziękuję za przybycie i również taka wielka prośba o nagłośnienie tej naszej imprezy. Żeśmy zaprosili Was, aby rozgłośnić, aby nagłośnić nasze spotkanie z bardzo takim światowym człowiekiem, charyzmatykiem, ojcem Johnem Bashobora. I tu w Zambrowie od siedemnastego do dziewiętnastego lipca organizujemy rekolekcje ewangelizacyjne. Dlaczego żeśmy się zdecydowali na takie rekolekcje ewangelizacyjne? Na pewno Państwo wiecie, że przygotowujemy się do wielkiej rocznicy, jaka będzie miała za dwa lata, w dwa tysiące szesnastym roku tysiąc pięćdziesiąt lat chrztu Państwa Polskiego. Aby tą rocznicę dobrze przeżyć, organizujemy te rekolekcje ewangelizacyjne, aby umocnić naszą wiarę. To jest główny cel, żeby przez te rekolekcje nasza wiara się umocniła. I dlatego też zapraszamy wszystkich. Są to rekolekcje zamknięte, więcej powie, powie siostra i tu pani, to rekolekcje są zamknięte, natomiast na zakończenie tych rekolekcji w sobotę o dwunastej trzydzieści będzie msza odprawiana o uzdrowienie, właśnie prowadzona przez ojca Bashobora. Ta msza będzie otwarta dla całej publiczności. Proszę.
Jeśli można, jeśli można, to poprosimy Kaś, panią Kasię. Pani Kasia jest liderką Odnowy w Duchu Świętym w Zambrowie i myślę, że jest to też tym jednym, jednym z członów, dzięki któremu tutaj zaistniały te rekolekcje. Wiemy o tym, że ojciec Bashobora jest, bywa w Polsce już od dwa tysiące siódmego roku. Takie najgłośniejsze jego spotkanie to było oczywiście na, stadio- na stadionie w, w Warszawie, które zgromadziło ponad sześćdziesiąt tysięcy ludzi, ale to jest spotkanie charyzmatyczne. To jest w kontekście też tego, co Sobór Watykański drugi mówi Kościołowi o tym, jak kształtować i realizować i podejmować wysiłek ewangelizacyjny. I w kontekście ewangelizacji chciałbym, żeby pani Kasia parę słów powiedziała, dlaczego akurat tak to się organizuje dzisiaj, że, że nie robi się to po prostu, bo w Wielkim Poście rekolekcje i starczy, tylko dlaczego szuka się jeszcze innych środków i sposobów na ewangelizację.
Rekolekcje mają swoją taką specyfikę, dlatego są też przez trzy dni i zachęca się do tego, by przez trzy dni uczestniczyć w takich rekolekcjach, bo każdy dzień przynosi coś nowego. Ojciec John jest charyzmatykiem, który głosi Słowo Boże, dzieli się tym, czym go Pan Bóg obdarowuje. I te rekolekcje są po to, abyśmy na nowo mogli odkryć Jezusa Chrystusa w naszym życiu, w naszym sercu, w naszej codzienności. Jest to taki czas Te rekolekcje są czasem takiej naszej wewnętrznej przemiany, byśmy mogli bardziej zbliżyć się do Jezusa Chrystusa.
Nawiązując do właściwie prośby Ojca Świętego Franciszka, nasza parafia <clears throat> chciała odpowiedzieć też również na to wezwanie i dlatego w tej chwili, w tej chwili bardzo ważne jest przeżywanie, nawiążę do tego, co pani Kasia mówiła, przeżywanie rekolekcji ewangelizacyjnych. Chcemy, aby nasza parafia odrodziła się wiarą, czyli aby w naszej parafii coraz więcej ludzi odpowiadało na charyzmaty, które otrzymali. Ze względu na to, że wiara to jest właśnie radość, dzielenie się tą wiarą, chcielibyśmy, aby nie tylko osoby z naszej parafii, ale z okolicy też przeżyły te rekolekcje właśnie przez trzy dni. Przeżywanie rekolekcji polega na tym, żebyśmy nie tylko zachwycili się tym darem, który może przekazać nam ten charyzmatyk, ale żebyśmy umieli się charyzmatami potem dzielić. My czekamy, właściwie po to te rekolekcje są zorganizowane, ponieważ czekamy na owoce tych rekolekcji, abyśmy się odnowili wiarą. Przede wszystkim Kościół jest do tego wezwany i bardzo byśmy tego chcieli, żebyśmy nie tylko byli takimi katolikami niedzielnymi, ale żebyśmy byli chrześcijanami naprawdę z prawdziwego zdarzenia, dzielącymi się wiarą, radością i żebyśmy, on, jeśli przeżyjemy te rekolekcje, to chcemy, aby każdy ten, który uczestniczył w tych rekolekcjach i te osoby, które się z tymi uczestnikami rekolekcji spotkają, spotkały osobowego i żywego Chrystusa.
Ksiądz dziekan tutaj, który jest szefem parafii, zawsze no, pilnuje tego, żeby duszpasterstwo rozwijało się we wszystkich możliwych kierunkach. Zapraszaliśmy i mieliśmy z Państwem kontakt podczas kwietniowych Dni Młodzieży i przede wszystkim nasz kierunek pracy był w kierunku młodych ludzi, którzy mogą podejmować ten wysiłek ewangelizacyjny również, bo to była ewangelizacja. Wiedzą Państwo o tym, że jako parafia organizujemy od wielu lat półkolonie, czyli zajmujemy się tymi najmłodszymi i to w dość dużym wymiarze, a teraz ten kierunek na starszych. Rekolekcje, no, po pierwsze, tak jak mówił ksiądz dziekan, zamknięte. Po drugie, żeby z nami się skontaktować, przygotowaliśmy stronę internetową w w w kropka rekolekcje zambrów kropka p l. Można też zgłaszać się mailowo, można również zgłaszać się telefonicznie. Są przygotowane dwa numery telefonów, z których można, można korzystać. Pytanie pewnie by było takie, ile osób możemy w takim razie, jeśli jest to ilość ograniczona, to ile osób będzie uczestniczyło. Takim bardziej w wersji technicznej przygotowujemy się, przygotowujemy się do tego, żeby rekolekcje, żeby rekolekcje, które będą się u nas odbywały, tak naprawdę będą odbywać się na terenie parafii, ale świątynia, świątynia będzie łączyć się z tym, co się będzie dokonywać. Na terenach zielonych przy kościele, z drugiej strony kościoła, będzie postawiony namiot na trzy tysiące osób ze sceną, z pełnym wyposażeniem, z logistyką jedzenia, napojów i tak dalej, i tak dalej, toalet, zabezpieczenia pożarniczego, medycznego i tego wszystkiego, do czego jesteśmy zobowiązani, żeby ci ludzie w takim spokoju i bezpieczeństwie mogli tutaj z nami, z nami być. Namiot, który będzie postawiony, jest to lipiec, a więc zarówno chodzi nam o to, żeby zabezpieczyć dla tych ludzi jakiś tam komfort tych rekolekcji, żeby się nie martwić, że ciągle jest gorąco, albo ewentualnie, bo zmienność pogody bywa różna, żeby na głowę nie kapało.
Wszyscy będą mieli miejsca siedzące, więc to też pozwoli w jakiś sposób nam do tego, żeby wygodnie, w spokoju wsłuchiwać się w to, co ojciec Bashobora będzie mówił do, do każdego z nas. Na sobotę, tak jak ksiądz dziekan mówił, będziemy zapraszać wtedy wszystkich już mieszkańców bezpośrednio, żeby każdy mógł uczestniczyć w tym dotknięciu tej duchowej mocy, jaką, jaką udziela i jaką daje Chrystus przez, przez to narzędzie, jakim jest ojciec John Bashobora. E, oczywiście zaczynamy już zapisy, bo plakaty, przy, przygotowaliśmy plakaty, strony internetową i inne informacje, tak żeby jak najbardziej rozgłośnić to. E, też dzięki Państwu i dziękujemy, dziękujemy tym wszystkim, którzy z naszego zaproszenia skorzystali i tutaj, e, i tutaj do nas e, dotarli. Mamy świadomość tego, że to jeden z wymiarów pracy każdej z parafii. E, to dotyka, e, będzie to dotykało nie tylko naszych parafian, bo to zaproszenie wystosowujemy zarówno do mieszkańców naszej diecezji, ale nie tylko, bo informacja podana na stronie ojca Bashobory wskazuje na to, że ludzie interesują się tym nad wyraz, bo mamy już telefony i z Warszawy, i z Siedlec, i z Białegostoku, a więc z różnych stron tutaj w naszym okręgu osób, które są zainteresowane uczestnictwem. Nie chodzi o to, że też, żeby nas zrozumieć, że nie szukamy, nie szukamy gwiazdy, która poprowadzi show, tylko jest to narzędzie, które udziela się wszystkim. Na każde zaproszenie ojciec Bashobora reaguje entuzjastycznie i chętnie, bo wie, że jest narzędziem w ręku Pana Boga po to, żeby to dobro, jakim jest Trójca Święta, Duch Święty, Syn Boży i Pan Bóg, żeby udzielać każdemu człowiekowi w pełnym wymiarze. I o to przede wszystkim w tym chodzi. My będziemy się starali ze swojej strony jak najlepiej to przygotować i zapraszamy wszystkich, i tych, którzy są naszymi parafianami, mieszkańcami Zambrowa, okolic, wszystkich tych, którzy czują wewnętrzną potrzebę, ale też tych, którzy jeszcze się wahają, żeby zgłosić się do nas, zadzwonić, wejść na stronę internetową, wysłać maila, a my na pewno, na pewno odpowiemy na ten, na ten głos.
I dodając do słów księdza Dawida, chciałam zaznaczyć i prosić również taką prośbę modlitewną, żeby te rekolekcje, które będziemy przeżywać w naszej parafii, omodlić, bo wszystko, co jest przemodlone i przez Boga jakoś wzięte, to na pewno potem zaowocuje i to jest najważniejsze. I właśnie w tych rekolekcjach na pewno nie chodzi, oczywiście są to też w jakimś sensie rekolekcje charyzmatyczne, dlatego że prowadzone przez charyzmatyka, ale nie czekamy tutaj na jakieś rzeczywiście nie wiadomo cuda, ale czekamy na to, aby rzeczywiście ludzie wewnętrznie, zależy nam bardzo na przeżyciu duchowym tych rekolekcji, a nie czekanie tylko na jakieś atrakcje czy jakieś niesamowite rzeczy, które się dziać będą. Przede wszystkim przeżycie duchowe i prosimy szczególnie o modlitwę, o modlenie tych rekolekcji, które dopiero się właśnie odbędą.
Program jest bardzo intensywny, bo jest od czwartek i w piątek od godziny dziewiątej do praktycznie do godzin wieczornych i dopiero w sobotę to ten program kończy się Eucharystią około południa. Natomiast jest to intensywny taki wysiłek duchowy. Chcemy, żeby ten wysiłek duchowy też wspierać takim fizycznym, czyli jak najlepiej staramy się to przygotować wszystko, co możliwe, żeby, żeby to ułatwić tutaj funkcjonowanie naszych, naszych gości i z Zambrowa, i z okolic. Oczywiście też no, przygotowania, oprócz tych, tych przygotowań takich Typowych prac przygotowujemy się też duchowo. Przez kolejne dni będzie trwała adoracja Najświętszego Sakramentu w tym czasie. Zaprosiliśmy już sporo kapłanów do tego, żeby przez te dni można było korzystać z sakramentu pojednania, żeby był czas na spowiedź i na tą bliskość Pana Boga. I Eucharystia, ten wymiar szczytu, szczytu życia Kościoła, a więc Komunia Święta, co pozwoli nam też, mimo czasu wakacyjnego, na to, żeby jak najbardziej zapewnić tą, tym ludziom, którzy przyjadą, uczestnikom, taki wymiar bardzo, bardzo duchowy tych rekolekcji. Dziękujemy, dziękujemy za, oczywiście za przybycie.